Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie vlog z zawodu z Mistrzostw Polski w Strzegomiu. Są to zawody WKKW. Jadę na tą młodszą konkurencję, bo jeszcze się tam mieszczę. No i co no, jakby ja się nie stresuję w ogóle, bardzo mało jak już. Jadą ze mną cztery koniki. Bas, Fula, Kanti oraz Williamek, więc po tych koniach mogliście mnie rozpoznać. Startuję na Fuli, no i co? Umiem układ ujeżdżeniowy, myślę, że damy z siebie wszystko, tylko z tym kusem wyciągniętym coś tam nie wychodzi, ale mam nadzieję, że jak troszeczkę potrenujemy jeszcze, to będzie dobrze. Więc no, to tak z góry, co chciałam Wam powiedzieć. Zabieram dla każdego konia kantar, akurat kantary mają na sobie, oprócz Basa, jeszcze mu założę maskę na muchy, no to kantary, ogłowia, no i napierśnik, tak na PZW, więc no taki sprzęt zabieram. No co, Basik już ma maskę, tutaj mamy wszystko, jeszcze mi się telefon ładuje. Ogólnie jak chodzi o mój outfit, to prezentuje się on tak, że mam krótkie spodenki, takie mega wysokie, pod to, że mam taką koszulkę, taką z hausetką, no po prostu zwykłą taką o. I do tego ciemne skarpetki, bo jasne już są trochę uwalone od trawy. Ech, nie wiem, jak wam to pokazać. No tak sobie nie dawałam je do końca, tylko tak trochę niżej, bo wtedy lepiej mi się ujeżdżenie robi, też to lepiej według mnie trochę wygląda. Więc ogólnie tak właśnie wyglądam.
Jagoda, koniki damy do bagażnika chyba, nie?
Jagoda!
Nie?
Nie, Jagi już siodła czokobelka, ja będę siodła w fulcie, bardziej jak już będziemy przy zawodach. No my ogólnie już jesteśmy i idziemy troszeczkę sobie nagrać prawdziwych koni. No i co, trenowaliśmy już ujeżdżenie jakieś tam rzeczy, więc myślę, że będzie git. No. Wow. On dobrze wytrenowany. O, uwaga, będzie chyba okserek. Tak, proszę, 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 bo jak ładnie to będę nagrać. Skoczył, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest ogólnie mój przejazd ujeżdżeniowy. Myślę, że poszło nam całkiem git. Ten kłus, no troszeczkę taki ładniejszy, tak samo z galopem trochę wolniej, więc myślę, że by było wtedy lepiej. No ogólnie do dopracowania. No wstępie myślałam, że jest git, no ale nie było tak, jak mi się wydawało. No jakoś na treningu mi lepiej wychodziło. Kłus wyciągnięty wyszedł, nawet, nawet. Tutaj już było troszeczkę lepiej. No niestety nie było to jakoś najładniej, nie było to tak, jak ja chciałam, żeby wyszło. Przynajmniej ten galop na lewą nogę mi się całkiem udał. Te przejścia, no przejścia z galopu do kusa były nawet ładne, no i już koniec.
My jesteśmy właśnie po naszym starcie.
Jako następne wystąpią przed Państwem Laila Lechwar i Gomez oraz Zuzanna Wisełka i Lotta.
Jezu, ona była taka cudowna. Naprawdę tutaj jeszcze są jakieś tam konkurencje, ale ona była cudowna. Myślę, że spisała się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że coś zajmiemy, bo według mnie w holu się poszło znakomicie. Ogólnie za jakieś 10 minut będą skoki, tylko coś tam jeszcze robią, no i my sobie idziemy z Kanti na taką rozgrzeweczkę na jakichś przeszkodach, no, żeby sobie troszeczkę ją roztempować, rozklusować i rozskakać.
Ja nienawidzę ogłowia kefira.
<laughs> No i ona ma ogólnie cały sprzęt tego Williamka, więc mam nadzieję, że na pewno wędzidłowym będzie jeździła ładnie, bo ma przynajmniej napierśnik.
Znowu się rozdupczyłam. A ja zgubiłam wytok.
Ona zgubiła widok, a ja znalazłam. I znam już ogólnie parkury bardzo łatwe, więc idziemy sobie chwilkę z Kanti potrenować. W skokach jest małe opóźnienie, więc idziemy kupić taki ładny naczółek z jakiegoś tam sklepu, chyba Sports, Hobby Horse czy coś takiego, więc no. A tam są konie. Proszę bardzo, ile stoisk. A my znalazłyśmy jedną rzecz. Co na mapce bierzemy. Ktoś z Polski chyba wygrał. Dobra, ogólnie już się zaczęły skoki i zaraz pewnie będziemy my.
Do próby parkurowej zapraszam Karolinę do i Go Fulfill. Przygotowuje się Maja Koślacz i Haribo.
Jesteśmy właśnie po naszym przejeździe. Jezu, ona tak fajnie popędziła. Jezu, ona jest cudowna. Mam nadzieję, że zajmiemy jakieś miejsce, bo jedna dziewczyna miała 14 sekund, ja miałam 15, więc może będę druga.
Pałac. Przygotowuje się Hania Klimas i Serbia.
Tak. Ogólnie mega akcja, bo po skokach dwie osoby sobie chyba skręciły nogę.
Teraz mogę się pochwalić. Kupiłam nasuwek.
No super. No i właśnie przyjechało pogotowie, więc no.
Super.
No i ogólnie sobie skaczemy z Kanti teraz, no. Ogólnie dostałam paczkę od fanki. Tak się prezentuje ładnie. Dla Kht Canto od Kantory Hani, czyli jakoś tak. Dobra. Okej. To jest Jagoda, jak co? Czytamy. Proszę bardzo, karteczka. Cześć Kanto, oglądam cię od jakiegoś czasu i gdy dowiedziałam się, że idziesz na zawody te same co ja, bardzo się ucieszyłam i postanowiłam zrobić ci tą paczkę. Jest ona nieduża, ale mam nadzieję, że ci się spodoba. Hania, dobra.
Gratisowy cukiereczek. <laughs> Cukierek. Dobra, tak to się prezentuje. Otwieramy, otwieramy. W ogóle to jest moja pierwsza paczka od fanki. Okej, o.
Patrzcie jak
Dobra, zaczynamy od czegoś takiego. No tutaj taki fajny, ej, Boże, jaki długopis dostałam.
ładny.
No, z takimi kuleczkami, myślałam, że ze serduszka na początku. Ej, ale mega fajne.
Są kółeczka, brokat.
Kółeczko czerwone. Ej, pokażę go zobaczyć.
Ciekawe jak wyszedł.
Na tym. Ej, będzie mi pasował do zeszytu. Ej, mega fajnie, dziękuję za taki fajny długopis. Bo mi się akurat mój trochę wypisuje, więc będę miała. Okej. <gasps> Jakie ładne. Ej, fulcia! Ej, dawaj fula.
Wow.
Proszę bardzo, ej, ale mega! Jak ładnie w ogóle. Ej, patrz, jaki, ej, no.
Też taki chcę, tylko że czekomela.
Ty, ale w ogóle jaki talent.
Super. Jeju, jak miło.
Prezentacja jest konik, no.
Dekoracja.
Dekoracja, no. Ej, mega ładnie, dziękuję, ej, mega ładny konik, sobie powieszą na tablicy. Na tablicy. Okej, kolejną rzeczą. Ej, dostałam charmsiki! Proszę bardzo, charmsy i bursztyn. Dobra, otwieramy. A właśnie miałam sobie kupować charmsy, a będę miała tutaj, to fajne. Dobra. Mamy tutaj takiego delfinka, bardzo ładny. Fajny delfinek. Ej, na sesję, na wakacjach, no.
No.
Ej, dostałam, patrzcie, dostałam dwa, nie wiem czy więcej, nawet trzy. No, na razie trzy znalazłam, trzy bursztyny takie. Ej, fajnie, bursztyny, jestem bogata.
Kari.
<laughs> Dostałam dzwoneczek na święta, czyli na kolejną porę roku.
Zing, zing.
Ding, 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 będę cię wkurzała.
A to.
Mamy tutaj takie czerwoną, według mnie to jest bombeczka i być może to jest bombeczka, więc <laughs> no, więc mega fajnie też na święta będzie mi pasowało.
Chwilę myślałam, że to jest Mercedes.
Ej, to jest... Nie, to nie jest, to jest Mercedes? A nie, to nie jest Mercedes, ja myślałam, że Mercedes.
Nie. Ja też na początku myślałam.
O, taki a la Mercedes. <laughs> Dobra. I kolejną rzeczą jest to takie serduszko, ładne, słodziutkie. Ciekawe, jakiemu konikowi to przyczepię. Jeszcze muszę przemyśleć, jakim konikom to dam. No dobra, na razie sobie schowajmy. A dobra, nie chcę się chować. Ej, bo czekam, będę zasłania cały ekran.
Na czołek.
I uwaga, dostałam do kompletu, będę... To jest naklejka? Nie, to jest tatuaż, dobra.
Tatuaż.
To będę miała, ale jest to jakaś woda, czy nie? Nie ma tu toalety? Oprócz tej to ja?
Nie ma.
A to cóż, no to sobie w domu zrobię tatuaż taki ładny.
Mam wodę w bidonie.
Ja też mam wodę w bidonie. Dobra, patrzę, czy czegoś jeszcze nie ma. Ej, ogólnie mega fajna, dziękuję, dziękuję. Hania, bardzo fajna paczuszka i wszystko mi się przyda, bo ej, w ogóle zobacz, że to jest całe takie czerwone.
No.
Ej, no, ej, nawet kolorystyka fajna. Ej, mega fajna, ja zaraz chyba jakieś charmsy przyczepię w kantarce tutaj, proszę bardzo. Tylko jeszcze muszę zobaczyć jak, nie?
Odsuń się, pokaż przeszkodę.
Jaką przeszkodę?
No nie.
A, fajne przeszkody. Takie fajne. Lubię. Takie dwa, o. Kurde, cały czas jest dekoracja na tych koniach. Jakaś taka długa ta dekoracja jest. Dobra, przyczepiamy serduszko. Dobra, mega ładne, mega słodkie w ogóle. Dziękuję. Popatrzcie, jak ładnie wygląda. I mega to pasuje. To jest takie fajne, czerwone, takie na święta. I będzie miała teraz kantorka swój normalny, swój prywatne charmsy, jakby to nazwać, dobra. No, to dziękuję i lecimy dalej do vloga z zawodów. Przecież oni się znają lepiej. Fajne. Jadą, jadą do nas, jadą do nas. Nie, nie przybliżaj. Jadą, jadą. Dawajcie, bum, bum.
Zapraszam wszystkich uczestników zawodów Hobby Horse oraz dzieci z ich hobby horse'ami, jeżeli mają ochotę wystąpić na tej wspaniałej, przepięknej.
Teraz ogólnie idziemy, bo jakaś arena jest, więc nie, kompletnie nie wiemy, co się dzieje. Tutaj są...
Pozdrawiam!
To jest fanka, proszę bardzo.
Pozdrawiam.
No i czekamy, bo Jagodzie się nie chciało iść. No, taka Jagoda jest, widzicie. Bardzo fajna. I ogólnie idziemy na arenę, jakby kompletnie nie wiem, co się dzieje.
Spotkaliśmy widzów i będziemy rozdawali autografy.
Tak. <laughs> O nie, no jakby kompletnie nie wiem, co się dzieje.
Mój numerek płatny. Mój
Proszę bardzo, ja mam numer 20.
Ja mam 50.
50 jesteś 50, a ja 20. I tak wyszło inaczej. Ej, w tą stronę, gdzie ty idziesz. Dobra, ogólnie jesteśmy, tam jest już arena. No, jakiś gość.
Mamo, jestem sławna.
<laughs> Nie kop, ja ci zaraz kopnę, kurde. Ej. No jakby już nie wiemy, co mamy robić.
Ej, a ładnie czaprak.
O co chodzi?
Nie wiem. 2, 1, znam angielski.
Wow.
Na tafci jeździła i potem prowadziła do boksu, no i zrobiła kupę.
O co chodzi? A, to dla koni.
Jak zgubisz Charlesa, to ja zgubię ciebie. W McDonaldzie.
Wtedy...
Hobby horse. Ja po tej jednej ściance się zmęczę.
Ten akcent hobby horse. Hobby horse. Hobby horse. Ale fajnie.
Czemu my idziemy?
<laughs> Galopula.
Galopem.
Galopem.
Nagrywaj to, stara. Tak, ja mam jechać pierwsza. Dobra, ja pierwsza.
Proszę bardzo. Cała arena.
Ja pierwsza.
Nie, ja pierwsza.
Ej, pas boi.
Ale fajnie, oh my God.
Uczestnicy Katarzyna Skowleń, Zuzanna Skowleń, Anna Kiereńczyk,
Bo mi telefon spada, o no.
Telefon. Nie, jesteś.
Nie, nie ma.
Olga Bukowska,
Umieram. Ja nie.
Emilia Bukowska, Ola Malesza, Anastazja Łoj, Lejna Lafar,
No, skaczemy.
Anna Załuska, Julia Majner, Gabriela Jaworska,
Ale fajnie.
Kinga Pancewicz, Wiktoria Dych, Anna Łuczkowiec, Laura Łęcka, Sofia
Kolejne kółko? Nie. No, oh nine. To są nasze imiona.
Jagoda Łukomska,
O!
Ej, my tutaj chyba będziemy skakali.
Lena Liana, Zofia Lesińska, Milena Lenz,
No, mam nadzieję. Kiedy ja?
Dobra, go dziewczyny! To gorzej niż Zigzag!
Michalina Kokowczyk, Nadia Dobrowolska, Gabriela Poli,
Pozdrawiam moje tempo dziewczyn.
Nadia Dobrowolska,
Ja też nie dam.
Magdalena Zabrzewska, Michalina Świątek, Laura Majda, Amelia Puklicka, Michalina Świątek jeszcze raz, Maria Buczak, Karolina Maja Koślacz.
Ale fajnie!
No i teraz uwaga, wszyscy wystartowali, wzięli udział w Mistrzostwach Polski we wszechstronnym konkursie konia mieszkowego na Hobby Horse'ach. Państwa proszę o wielkie brawa i teraz proszę o Magdalenę
Nie hobby horsa, tylko hobby horsa.
No, ciebie słucham.
Sprawdzimy, czy dzieci umieją naprawdę, przepraszam, nie tylko dzieci, ale już juniorzy, czy umieją naprawdę galopować, czy to może być zaliczone do klasyfikacji ujeżdżenia do finału, czy do klasyfikacji skoku. Proszę bardzo, galopem. Runda honorowa i Państwa brawa, galopem,
Ruda honorowy razem!
galopem.
Dawaj, trwał! A może tak?
Uwaga, uwaga, już start z tej rundy honorowej, bo konie, no niewiele nie chodzi o dzieci, ale hobby Na kijach są zmęczone po treningowej próbie ujeżdżeniu w krosie i skokach. Zmęczone, trzeba się do stajni, wyczyścić napój, czas jeść. Dziękujemy. Zapraszamy na zawodów.
To ja.
Jagi! Proszę, Jagi!
Czy jakby mi tak...
Ta runda honorowa po arenie to po prostu było spełnienie marzeń.
Tak!
To było cudowne, Jezu, naprawdę.
Ej, wstaw to brykanie Chocobello.
Wstawię, jeżeli się nagrało, to oczywiście.
Mam nadzieję, że tak, bo on mi zaczął kopać pod koniec i brykać.
No ale było mega, mega.
Było warto.
Ogólnie kupiłam sobie takie dwa czemsiki Coca-Coli i Red Bulla oraz taki jakby lemoniadka i taki coś z takim napisem sweet. I miałam ogólnie jeszcze jedno, tylko nie pamiętam jakie, jakąś lemoniadkę też.
Suwały się troszeczkę.
No i zaraz mamy crossa.
Zostało nam jeszcze 15 minut, więc myślę, że jest to odpowiedni czas do tego, żeby wszyscy zawodnicy zapoznali się dokładnie z trasą krosu, którą za chwilę dla Państwa.
Za 15 minut. Idziemy się zapoznać z trasą.
Ja jadę
Ola Malicka wygrała.
Prawda?
Jest w pierwszej trójce, ale teraz nie wiem, które miejsce, idę zobaczyć, zaraz przyjdę.
Jedzie Karolina w niesamowitym tempie. Pusta przeszkoda. Oj, tutaj o mały włos, ale udało się wrócić na trasę i mamy to.
My jesteśmy właśnie po naszym przejeździe. Tak, Jagoda, w końcu się załapałaś na wideo. No i Jezu, co to było za przewrotka? Ja myślałam, że się... Tak, ale ja tam straciłam tak równowagę.
Przed nami jeszcze ostatnia zawodniczka Maja Bednarek i Bella.
Całe szczęście, git. Myślę, że całkiem szybko, więc no. No i ogólnie lecimy już zaraz na rundę honorową. Ciekawe, kto to wygra, bo ogólnie nagrody 1-3 są mega.
Ja!
Ja wygram i ty też. My już ogólnie po wszystkich konkurencjach było git, no i teraz lecimy do Maka z Williamkiem i z Chocobelkiem oficjalnie, no.
I ze mną nie udało nam się zająć żadnego miejsca, ale kupiłam fajne i pokażę wam potem moje nausznikiej.
No, takie ładne, no. I żurem. Taką chorągiewkę ma Willak. No i już po maku i teraz lecimy do auta. I Williamek ma taką fajną, taką fajnie z tym wygląda. No i ogólnie teraz idziemy sobie na sesję do słoneczka, do koników, na strumyczek, żeby po prostu się odluzować. Mamy godzinę 20:30 praktycznie, więc tak na wieczorek, już pod koniec dnia.
Sobie idziemy na sesję, nie jesteśmy aktualnie u babci, więc nie jesteśmy u nas, więc też troszeczkę będzie inne miejsce. No ale podsumowując, my też za niedługo idziemy do domu, no bo jutro poniedziałek szkoła, ale już ostatni tydzień.
Ja raczej nie idę do szkoły, w sensie ja nie chcę iść do szkoły.
Ja też nie chcę.
Jestem tak wykończona i ledwo co idę. Zresztą Karli twierdzi, że ja jak przyjechałam,
To ja musiałam ją brać na barana.
to ja chodziłam dosłownie tak o.
Tak, ja ją brałam na barana, więc idziemy tak na luzik już, nie? Ogólnie mega mi się nie chce iść jutro do szkoły, ale ostatni tydzień.
W ogóle kupiłam taki
Ja w ogóle mega fajnie, bo dzisiaj robiliśmy nasz pierwszy podpis. U Hani, u mojej fanki się razem z Jagodą podpisałyśmy, Jagoda się podpisała.
na flo.
Tak, na full się podpisałyśmy jej i ona się podpisała Krytykefir, bo już za niedługo będzie miała kanał, dlatego na razie jej wam się nie wyświetla, ale będziesz miała niedługo kanał, tak? Jak jej mamie się uda w poniedziałek coś tam zrobić, no to będzie miała. Ogólnie, no mega taki fajny wiatrek. No i zamiast koni znaleźliśmy bociana. Ja wam zaraz pokażę, bo ja podejdę bliżej. O, widzicie tam? O, poleciał. O. Dobra. To by było już ogólnie na tyle w tym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodobał, bo według mnie był całkiem ciekawy. No i wy ten film pewnie widzicie we wtorek, ponieważ we wtorek on wlatuje. No bo we wtorek go skończyłam montować, czyli dzisiaj. No i ogólnie to było na tyle. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, jeżeli wam się spodobało. No i za niedługo jeszcze będzie wlatywał specjal na 2000, za co wam serdecznie dziękuję. Więc myślę, że tak to sobie wyjdziemy na jakieś luźniejsze treningi, żeby troszeczkę potrenować. No i to było na tyle. Pa, pa!